Rotunda Świętego Mikołaja na Wzgórzu Zamkowym w Cieszynie to właśnie tutaj podczas specjalnego nabożeństwa odbyła się modlitwa o pokój dla świata. Było to zwieńczenie międzynarodowej konferencji poświęconej dziedzictwu kulturowemu apostołów Słowian, która miała miejsce w cieszyńskim klasztorze Bonifratrów.
Ta konferencja miała jakby takie trzy momenty. Jeden był poświęcony osobie właśnie braci sołuńskich, jak nazywamy Cyryla i Metodego. W drugiej części mówiliśmy o Melchiorze Grodzieckim, którego śmierć obchodzimy dziś w tym roku jako 400-lecie właściwie jego śmierci. I w trzeciej części mogliśmy poznać trochę historii gospodarzy, czyli bonifratrów.
Na zakończenie konferencji w cieszyńskiej świątyni modlono się do Boga, by zachował świat i jego mieszkańców w pokoju.
Boże, Ojcze Odwieczny, wysłuchaj miłosiernie tej modlitwy, którą zanosimy do Ciebie spośród zgiełku i rozpaczy świata. Przepełnieni nadzieją w Twoje nieskończone miłosierdzie, zwracamy się do Ciebie z wielką ufnością o dar pokoju. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.
Trzeba podkreślić, że jest to wspólna modlitwa tych trzech głównych wyznań w Polsce, prawda, a więc katolickiego, prawosławnego i ewangelickiego, no w takim bardzo symbolicznym miejscu.
To wydarzenie dla nas jest bardzo wielkie, a zwłaszcza dlatego, że jako Cieszyn żyjemy w wielu kulturach, w wielu narodowościach, w wielu wyznaniach. W samym Cieszynie jest kilkanaście wyznań i myślę, że to miasto przez setki lat swojego istnienia pokazuje, jak ludzie różnych kultur, różnych wyznań potrafią żyć razem z sobą, wzajemnie się szanując, tolerując.
Ekumeniczne nabożeństwo w cieszyńskiej rotundzie wspólnie prowadzili biskup bielsko-żywiecki Roman Pindel, zwierzchnik diecezji cieszyńskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego biskup Adrian Korczago oraz ksiądz Mikołaj Dziewiatowski z Kościoła Prawosławnego. Piknik militarny, czyli rodzinne spotkania z historią. Impreza pod taką nazwą odbyła się na terenie boiska sportowego w Kończycach Wielkich w gminie Hażlach. Każdy, kto w pierwszy weekend lipca odwiedził to miejsce, wziął udział w wyjątkowej lekcji historii.
Jest to zasługa pasjonatów, którzy działają na terenie naszej gminy. To dzięki nim Ta impreza z roku na rok nabiera coraz większego rozmachu. Od 3 lat wydarzenie odbywa się w Kończycach Wielkich.
Piknik militarny to wydarzenie, które w kalendarz imprez na ziemi cieszyńskiej wpisało się już na stałe. W tym roku świętowano mały jubileusz, ponieważ rodzinne spotkania z historią odbyły się po raz 15.
Są osoby, są ludzie zarówno w sensie pasjonatów, którzy się tym od wielu lat zajmują, tworzą, pokazują, jak i osoby, które są zainteresowane, przyjeżdżają popatrzeć. Zawsze jest to ciekawe wydarzenie, dużo sprzętu, starego sprzętu, można patrzeć, jak to wyglądało.
Mamy bardzo dużo ciekawych sprzętów. Dla mnie jako pasjonata II wojny światowej jednym z najciekawszych eksponatów jest tutaj niszczyciel czołgów Marder niemiecki z II wojny światowej. Dokładnie na takich pojazdach żołnierze niemieccy walczyli m.in. na tym rejonie.
Gwoździem programu tegorocznego pikniku militarnego była rekonstrukcja bitwy o Śląsk Cieszyński z 1945 roku.
Wyzwolenie Cieszyna, zdobycie przez Armię Czerwoną to jest dopiero 3 maja 1945 rok. Przez co, proszę Państwa, Cieszyn był najdłużej okupowanym miastem w Polsce, bo wejście wojsk niemieckich, dokładnie jednostek austriackich, z 44. 45. Dywizji Piechoty o rodowodzie austriackim, miało miejsce 1 września, a wyjście dopiero, i także to były jednostki w jakiejś części austriackie, bo trzecia Dywizja Górska była właśnie taką typową jedną z tych jednostek górskich tworzonych na podstawie armii austriackiej, więc one wychodzą z Cieszyna dopiero 3 maja i to jest najdłużej okupowany przez hitlerowskiego okupanta teren ziem polskich w granicach II Rzeczypospolitej.
Poza inscenizacją bitwy o Śląsk Cieszyński wszyscy uczestnicy pikniku mogli wziąć udział w licznych militarnych pokazach, seminariach historycznych, wycieczkach z przewodnikiem czy warsztatach modelarskich. W ramach imprezy odbył się także polsko-czeski bieg rodzinny na orientację śladami historii. Do niedzieli w kilku beskidzkich miejscowościach królować będzie folklor prawie ze wszystkich kontynentów. Tydzień Kultury Beskidzkiej to jedna z największych i najstarszych imprez folklorystycznych na świecie.
Każdego dnia, oprócz sobot, w których mamy korowody, będziemy prezentować nasze zespoły w krótkich programach na małej scenie zlokalizowanej w samym centrum miasta, czyli na placu Hoffa. Oprócz tego cały czas trwa jarmark rękodzielników oraz mnóstwo gastronomii tej wiślańskiej mamy tutaj wystawionej, więc możecie Państwo korzystać od samych godzin przedpołudniowych do późnych godzin wieczornych.
W 8 miejscowościach od Wisły poprzez Szczyrk, Żywiec, Maków Podhalański, Oświęcim, Ujsoły i Stepną po czeski Jabłonków rozbrzmiewać będzie ludowa muzyka, zawirują w tańcu zespoły góralskie, a także te z najodleglejszych zakątków świata.
Proszę powiedzieć, jaki zespół reprezentujecie?
To był zespół Małej Wisły, czyli małe skrzaty, które mieszkają w Wiśle, tańczą, śpiewają i chcą pokazać folklor nasz tutaj wiślański.
Czy jak wam się występowało dzisiaj?
No myślę, że super, dlatego że dzieci się cieszą, jak ktoś nas ogląda. Oczywiście chcemy robić jak najczęściej to, co lubimy, więc dzieci są bardzo szczęśliwe, że jest widownia, że wszystkim się podoba i super.
Włodarze miasta nie kryli swojego zadowolenia z przebiegu imprezy oraz frekwencji uczestników.
No świetnie, pogoda dopisała, publiczność to co najważniejsze również, frekwencja 100%, a mógłbym nawet powiedzieć 1000%. No i to cieszy, no bo po to to organizujemy.
Od kilkunastu lat stałym uczestnikiem imprezy jest były premier Jerzy Buzek.
To jest ważne, że my potrafimy zachować tożsamość w takim różnorodnym świecie. Przyjeżdżają do nas ludzie tutaj na Podbeskidzie, do Wisły, w Beskidy właściwie, w serce Beskidów, ludzie z różnych stron świata, Europy i my możemy i mamy im co zaprezentować.
Swojego zachwytu występami nie kryła publiczność, dla której uczestnictwo w imprezie jest już tradycją.
Tradycja, tak, tradycja. No, bardzo miłe to jest. Zawsze przyjeżdżamy, miło się bawimy.
A co się najbardziej podoba?
No oczywiście zespół Wisła, bo to jest nasze rejony. No i zagraniczne zespoły, bardzo fajne.
Pierwszy raz na takiej imprezie?
Nie, nie.
Ostatnio 3 razy pod rząd byliśmy.
Tak?
Super jest.
A co najbardziej się podoba?
Znaczy ta różnorodność zespołów.
Tegoroczny festiwal jest wyjątkowy, bo zbiega się z jubileuszem dwóch konkursów. Festiwal Folkloru Górali Polskich w Żywcu odbywa się już po raz 50., natomiast Międzynarodowe Spotkania Folklorystyczne po raz 30.
Witamy bardzo serdecznie w Ustroniu i serdecznie zapraszamy już dzisiaj na 10 sierpnia. Dzisiaj co prawda ja jestem po pańsku, ale na pewno 10 sierpnia nie zabraknie tutaj górali, akcentów góralskich, folkloru tradycyjnego naszego i zbójowania, ponieważ u nas na rynku odbędzie się kolejna już 14. edycja Święta Baraniny i Mistrzostw w podawaniu baraniny. Bardzo serdecznie zapraszamy. Od godziny 12 będzie pokaz strzyżenia owiec, będą wykłady dotyczące mięsa jagnięcego, baraniny, będzie można degustować, będzie można też kupić tradycyjne serki góralskie, poznać tradycję szałaśnictwa, pasterstwa, to wszystko na naszym ustrońskim rynku, który znajduje się w tym momencie za moimi plecami. Na naszej scenie pojawią się oczywiście kapele góralskie, więc naprawdę warto, warto odwiedzić Góry Radości i nasze miasto Ustroń.
W dniach od 24 sierpnia do 1 września bieżącego roku na terenie całego województwa śląskiego odbędzie się 32. edycja Międzynarodowego Studenckiego Festiwalu Folklorystycznego. Organizatorami festiwalu są Uniwersytet Śląski, Studencki Zespół Pieśni i Tańca Katowice oraz Miasto Cieszyn. Do Cieszyna festiwal zawita 25 sierpnia, kiedy to na rynku odbędzie się prezentacja wszystkich zespołów festiwalowych. 26 sierpnia zaprosimy na koncert inauguracyjny do Teatru imienia Adama Mickiewicza oraz 29 na koncert Muzyka Świata. Więcej szczegółów oraz składy osobowe zespołów na stronie festiwalu oraz w mediach społecznościowych.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło zaprosić wszystkich Państwa na 3 sierpnia na godzinę 17. W Brennej odbywać się będą Mistrzostwa Drwali Beskidzkich. Będzie ekstremalnie, będzie głośno. Zapraszamy wszystkich. Myślę, że i konkurencje techniczne, i sprawnościowe, jeżeli chodzi o piły te, które drwale na co dzień używają w lesie, będą tutaj wydawać swoje głosy. Także zapraszamy serdecznie. Myślę, że warto przyjechać do Brennej 3 sierpnia w ten weekend, w tą sobotę.